To najlepszy sposób na mąkę.
Fuj, róbmy te kluski na blacie, a nie w moich płucach, co?
Dobra, no większość jest w misce.
Czy ktoś tu umie rozbijać jajka?
Najlepiej tak. Kurde, bele, skorupka mi wpadła.
Wam też się to kojarzy z katarem?
Roddu, mogę ja ugniatać?
Ja chciałem ugniatać. No daj mi no.
Spokój!
Ale ja umiem, chcę sama.
Źle to robisz, nie zawijasz. No daj mi to.
A ziemniaki kiedy się daje?
Uwaga, idę z wrzątkiem.
Roddu!
No i znowu sprzątanie będzie.
Czas na mikser!
Przykrywka najpierw! Mmm, macie jakąś ścierkę?
Krzywo wyszły, każda inna jest.
Miały być dziurki na sosik, one są obowiązkowe.
Od początku muszą być równe.
Grzeję wodę!
To olej!
Ta jedna tylko ładnie wyszła.
Depresso, nie rób sześcianów!
To jest daremne, musimy rozdzielić zadania.
Masz rację, chodź Depresso, idziemy zająć się dekoracjami.
Poradzicie sobie sami, trzeba przerobić cały basen na salę weselną.
Dzień w dzień od rana pod górę.
Roddu, patrz, zrobiłam kluskowego bałwana! Jak ci się podoba?